Polacy, Polacy, od dekad w Polsce grana jest sztuka polityczna pod tytułem Magdalenka. Dwóch głównych aktorów to PiS i P O. To są dwaj aktorzy, którzy mają do odegrania przed Polakami i grają tą swoje role perfekcyjne. To są dwaj aktorzy, którzy mają do odegrania dwie różne role. Bo gdyby mieli równe role, to Polacy szybko by to dostrzegli, znudziliby się tą sztuką. A tak kilka lat u władzy jest jeden aktor, a potem kilka lat u władzy jest drugi aktor. A Polacy dyskutują, że za Platformy za, na zeszyt trzeba było kupować, że była bieda, a za PiSu nie, bo PiS już daje pieniądze i nie trzeba kupować na zeszyt. Ale tak naprawdę rok po roku, dekada po dekadzie ten układ niszczy Polskę. Polacy muszą wyjeżdżać za granicę, Polacy w kraju statystycznie zarabiają mało i nic nie wskazuje na to, że naród, że Polacy wreszcie znudzą się tą sztuką graną przez dwóch aktorów o różnych rolach. Polacy, nie głosujcie już na układ pomagdalenkowy, głosujcie na nowych. Michał Klimaszyk z Poznania.